Popatrzcie Państwo, Venom ma łańcuchy. Tak, to będzie przegląd sierpniowych komiksowych nowości minus All Star Superman, bo on dostał już osobny film. Po wydarzeniach z serii Catesa oraz historii King in Black, Venom rusza dalej, tym razem pod wodzą Ala Ewinga i to tak, będzie miał łańcuchy z jakiegoś powodu. Nie chcę tu zdradzać za wiele, jeżeli chodzi o fabułę, natomiast jeżeli czytaliście i Venoma Catesa, i King in Black Catesa, no to myślę, że taką naturalną konsekwencją na apetyt, jeżeli chodzi o symbionty w dalszym ciągu, jeżeli chodzi o serie nowożytne, jest właśnie ta seria Ala Ewinga. Głupio nie sprawdzić. W klasyce Marvela Marvel Zombies doczekały się tomu trzeciego. I słuchajcie, samo założenie jasne, Kirkman, wiadomo, żywe trupy, no co tu więcej reklamować. Natomiast jesteśmy już na etapie, na którym jedynym nazwiskiem, które wydaje się rozpoznawalne, jest Peter David na pozycji pierwszej, chociaż napisał tylko 3 zeszyty znajdujące się w tym tomie. No i można odnieść wrażenie, że już z tego gara zostało wszystko wyjedzone, ale dalej dolewamy wody, płuczemy i sprawdzamy, nie? Nie mówię, że to jest złe, nie mówię też, że jest wybitne. Myślę, że jeżeli dotarliście do tomu drugiego i sprawił wam jakąś absurdalną przyjemność, jeżeli chodzi o brutalność, no to trzeci was prawdopodobnie nie zawiedzie. A jak już jesteśmy przy brutalności, to Punisher Max dotarł do tomu 11 i wrócił za lejce scenarzysty Garth Ennis. Gdyby ktoś nie wiedział, Imprint Max to jest takie miejsce, w którym jest bardziej brutalnie, ale też jest mniej takich kolorowych superbohaterów, którzy mogliby powstrzymać tą wyprawę pełną apokaliptycznych wydarzeń, którą serwuje przestępcom Frank Castle. Ta wersja Punishera urzekła mnie już dawno temu, więc no, nie można nie sięgnąć. Taki całkiem gruby tomik Przedwieczni spod pióra Gillena i to są ci Przedwieczni w sensie Eternals, ale w wersji komiksowej, ale w wersji odświeżonej, tak jak już szykowano film, ale do końca nie wiadomo było, gdzie to pójdzie, no to powstała ta seria. Rysunki Esada Ribicia, więc jak ktoś miał okazję czytać Bogobójcę, no to wie, że rysunkowo będzie sztos. A biorąc pod uwagę, że wkrótce dotrze do nas Sądny Dzień, czyli Judgment Day w oryginale, no to Przedwiecznych dobrze jest znać. Spider-Man Świat bez miłości to jest jedynka Zeba Wellsa i to będzie run Zeba Wellsa i Romity Juniora. Czyli wizualnie będzie jak run Straczyńskiego, a scenariuszowo zobaczymy. Zeb Wells jest całkiem niezły, jeżeli chodzi o pomysły. A zawsze fajnie, jak jest jakaś szersza perspektywa, a nie tylko takie, wiecie, zapchaj dziury między ranami. Batman Ziemia Niczyja, tom 6, czyli przedostatni. Esencja mojego nastoletniego czytelnictwa powoli zmierza ku końcowi i nowożytności. A jeżeli nadal męczy Was niedosyt po serialowym Pingwinie, no to tomik drugi Pingwina z podtytułem Wszystko co złe. Całkiem sympatyczne, choć taką akcyjniowatość czuje się w powietrzu. Chyba że są tam jacyś turbofani postaci Pingwina, w sensie nie tego serialowego, tylko ogólnie. Ja takich nie spotkałem, ale może gdzieś są. A skoro wakacje zmierzają ku końcowi, to z Asterixem można wybrać się zawsze do Hiszpanii. W twardej oprawie z dodatkami mniam mniam.